MMA.pl, Michał Rogoziński. Jesteśmy w Warszawie 2 dni przed galą. Z nami Marcin Różalski. Nie robię tego, zazwyczaj nie robię tego, ale chciałbym, żebyś się przywitał, bo coś...
Ahoj! <laughs>
<laughs> Czeski film wyszedł trochę.
Krecik.
Co to za krecik?
Wiesz co, tam jest na ulicy taki sklep czeski i są postacie z Krecika, ze Żwirkami Muchomorka, z różnych takich tych. No i co, i Krecika kupiłem, no bo ty, no ja się wychowałem na Kreciku ogólnie, a biorąc pod uwagę, że 4 dychy jest już na garbie, to fajnie tak sobie powspominać te czasy, bo tylko to nam zostało. To się mega jest. No ostatnio nawet spotkałem się z takim moim kolegą i tak zaczęliśmy sobie wspominać nasze knajpy u nas w mieście, gdzie co było, jak bulwar wyglądał, taki wiesz, jak te klomby stały. No mi się akurat nie podoba nic z idącej tej cywilizacji, z tych przemian, z tego wszystkiego. Tak jak dzisiaj była ta konferencja prasowa na Pradze Północ, no tam jest pięknie, wiesz, tam się czas zatrzymał, zieleń, drzewa, trawka, no to jest coś cudownego.
Wróćmy do tego w takim razie. Konferencja prasowa. Wczoraj już jak cię widziałem, ty jesteś bardzo transparentnym człowiekiem i widać po twarzy bardzo dużo, tak mi się wydaje, i nie byłeś w najlepszym nastroju. Powiedz mi, dzisiaj ta sytuacja już jakby, myślę, nie pozostawiłeś żadnych złudzeń odnośnie tego, że to nie jest walka dla ciebie o pas, że to nie jest istotne. Istotne jest to dla ciebie, że Fernando Rodrigues jest dobrym strikerem i masz nadzieję, że w końcu będzie ta wymiana w tej płaszczyźnie poprowadzona i liczysz na dobre widowisko. Ale powiedz, jak ty się czujesz, bo dzisiaj no, nie wytrzymałeś chyba na tej konferencji prasowej.
Nie, bo wiesz co, czasami nawet no wszystko się czasami jakoś tak odbija i przelewa, tak? I wiesz, i któryś raz z rzędu odpowiadać na to samo pytanie, któryś raz z rzędu znów wracać do tego samego, mnie to już po prostu nudzi. A biorąc pod uwagę, że jesteśmy w tym okresie takim najbardziej nerwowym, raz, że wiesz, że no za chwilę stadion, to jest ogromne wydarzenie, tak? Chcąc, nie chcąc, ja czuję olbrzym tego stadionu, ciężar tego stadionu i to wszystko, wiesz, jakoś to gdzieś tam z tyłu głowy mi siedzi. No to też nie mam już ochoty, jakieś tam za przemian pierdolenie i znowuż to samo i to samo. A dwa, wiesz, to też są jakieś takie sytuacje, które powodują takie, no, na pewno jakieś tam lekkie zniesmaczenie, na pewno lekkie takie, wiesz, jakieś, jak to się mówi, zgagę. No i to wszystko się kumuluje, wiesz, a to są takie sytuacje, które no mi są do niczego niepotrzebne. Ja lubię walczyć, lubię się bić, lubię brać udział w takich tych, a to wszystko, co się dzieje, to zabiera mi bardzo dużo jakiegoś takiego, wiesz, pozytywnej energii i tak powoduje mnie takie raczej zniechęcenie i znużenie, wiesz.
Ja przepraszam bardzo, od razu zrobimy.
Ale, no, bo teraz jest akcja z obrazem, wiesz?
Tutaj mamy obraz, zareklamujemy na cele charytatywne, który przekażemy Różalowi po...
No.
Już kolejny obraz od was.
Tak, kolejny obraz po gali. Tutaj z tyłu będą podpisy wszystkich zawodników KSW 39 i potem na Marcina gdzieś tam pewnie na Allegro będzie to można zlicytować. Dziękuję. Gadajcie sobie dalej.
No, dziękuję bardzo.
Chciałem spytać, czy to Sokoju, ale nie miał dreadów. No to, no.
<laughs> Nie.
Poza tym mam nadzieję, że to jednak ręce Jurasa wylądują w górze, ale no, to jesteś zmęczony, końcówka tych przygotowań.
Jest dużo obcokrajowców. Wszyscy tak mamy.
Mówię, że jeszcze tak ciężkiego okresu nie przepracowałeś, więc to, czy to, nie wiem, przypomina się media trening. Mogę o tym powiedzieć. Wczoraj tarczowaliście i była taka sytuacja, że ta obrotówka na koniec o mały włos, a też nie wylądowałaby na brodzie twojego kolegi, który cię tarczował z klubu.
Tak.
No też przy takich lekkich zmęczeniach, znaczy przy takim stanie, to często...
Znaczy nie, tutaj chodziło o co innego. Tutaj wiesz, no, była bardzo głośna muzyka. Uważam, że za głośna, no bo wiesz, no my musimy też jakoś tak improwizować i musimy jakoś się komunikować. No i wiesz, no a poza tym, wiesz, jak ja już złapałem tą jakąś temperaturę, zacząłem się za bardzo wkręcać, może zacząłem się lekko odklejać. No i Albercikowi zasygnalizowałem się, żeby wystawił obrotówkę. Nie pamiętam, czy żeby wystawił na brzuch, czy na głowę. Ja już poszedłem, wiesz, w obrót, Albercik wystawił mi to na brzuch, tą nogę może za wysoko podniosłem, chciałem zjechać niżej. Tarcze były, wiesz, z jakiegoś, to nie była taka skóra, to nie jest skóra, tylko to są takie, wiesz, tak, śliskie, no i noga się ześlizgnęła, no i na szczęście, wiesz, wyszło jak wyszło, że tą nogę zdążyłem wyhamować, Albercik też się lekko odchylił, no i obyło się bez kontuzji.
Śliski materiał. Wczoraj miałem okazję porozmawiać z Rodriguezem i powiedział, że muszę o tym wspomnieć, powiedział, że mimo że jesteś satanistą, to on uważa, że będziesz zbawiony przez Jezusa Chrystusa. I to miło z jego strony, że tak uważa. Czy ty jesteś w stanie to skomentować jakoś?
Nie.
Wiedziałem, czy wyczułem to, znaczy tak sądziłem, że powiesz. No. Ale to też podoba mi się taka relacja między wami, że bardzo wypowiada się i ty na jego temat, i on na twój temat z dużym szacunkiem, nie? To nie ma tego.
Wiesz, ja ci powiem tak, no, ja tak zostałem wychowany i wiesz, no, dlaczego mam nie okazać mu szacunku, jeżeli tak, robi robotę, trenuje, ponosi wyrzeczenia, ponosi jakieś też, wiesz, poświęca rodzinę, czas, pieniądze, wiesz, pochodzi z Brazylii, tam w Brazylii, no nie jest, nie wiadomo jak kolorowo, tak? Przyjeżdża do Polski, dostał walkę o pas na tamtej gali, pas wygrał. Teraz, wiesz, na przykład ta firma Iridium Labs zaopiekowała się nim w jakiś sposób, złapał w Polsce fajnych sponsorów, którzy mu pomagają.
Jest chłopakiem skromnym, tak, jest chłopakiem, który też się, wiesz, nie nosi, nie panoszy, wypowiada się na mój temat dobrze. No wczoraj była taka tam sytuacja na tym media treningu, że wiesz, jakoś, nie wiem, no wiesz, ja wiedziałem, że to jest jakaś tam gra, że to nie jest on, że to jest jakaś przez niego, wiesz, przez niego jakoś tak, wiesz, nie wiem, czy chciał nakręcić bardziej, jeszcze tam oglądałem coś. No tak, no tak, to jest akurat, to nie jest moja bajka i wiesz, wiedząc, że to nie jest on, że to jest sztuczne, to ja też na to inaczej zareagowałem, no bo to wiesz, no bo to nie ma sensu, ja nie mam ochoty na takie rzeczy, gdyby to było jakoś tak, wiesz, wyszło z jego jakiejś takiej, wiesz, nieszacunku do mojej osoby, no to też to by inaczej się później skończyło, ale jak na tą porę bardzo fajnie, że są takie relacje, bo całą swoją, wiesz, taką sportową agresję i napięcie władujemy w klatce.
Przy staredownie powiedzmy, tam chodziło. Jestem ciekawy tej walki pod kątem zrealizowania obietnic lub zapowiedzi. Jeżeli faktycznie Fernando pójdzie z tobą na wymianę, to w związku z tym, że ma ten charakterystyczne wyprowadzanie z ciosu, on taki z dołu bije, to, a ty lubisz sierpy wbić, to nie wiem, tak mam taki scenariusz, że faktycznie czy na tym wstecznym wejdzie mu ten twój sierp wejdzie i to jest bardzo prawdopodobne, jeżeli się zdecyduje na tę wymianę. I ja bym, myślę, że jakoś tak, nie wiem, czy to się zgadza z twoim, oczywiście nie nastawiacie się nigdy na to, że tak walka będzie wyglądała, ale gdyby, to czy to jest taki scenariusz, który bierzesz pod uwagę?
Znaczy, no jest taka możliwość, no mamy tam kilka takich, wiesz, no koncepcji, też trenując, trenowałem pod jakieś założenie, prawda? Ileś tam tych założeń zrobiliśmy na każdą zaistniałą ewentualność, a co z tego wyjdzie? Wiesz, to też chodzi o automatyzm wykonywania czynności, bo można sobie coś tam zakładać, ale jak czegoś nie zrobiłeś ileś tam milionów razy, no to nie masz nawyku, automatyzmu wykonywania, a tu chodzi, żeby to wszystko szło z automatu, wiesz, żeby nawet się nie zastanawiać. No co będzie, to będzie, wiesz, no. Widzisz, to jest teraz na tą chwilę, ja rozumiem zachwyt i fascynację ludzi tym wszystkim, bo to mówię, ten cały...
Znaczy, przepraszam, jego fascynację Brazylijczykiem czy walki?
Nie, ludzi, nie, walką i całą galą.
Okej.
Fascynację ludzi galą, bo to jest naprawdę wielkie wydarzenie, ja sam odczuwam ciężar tego, ale wiesz, ale no nie ukrywajmy, no to jest tak jak powiedziałem wcześniej, to są tylko epizody i wiesz, no i za chwilę to się skończy i wracamy do swoich, wiesz, do swoich zajęć, do swoich obowiązków, do swoich pasji. I wiesz, no ja się cieszę z tej walki, bardzo cieszę, że tu jestem, ale wiesz, ale no nie ukrywajmy, ja też już mam swoje lata, chcę stoczyć mega dobrą, ciężką walkę, ale jakoś tak nie zagłębiam się to za bardzo, tak jakoś, wiesz, emocjonalnie, mentalnie, w jakiś taki sposób. Mówię, dla mnie to są jakieś kolejne przygody życia, a moje życie to jest całkiem co innego.
Ale nie wierzę, że jak nie wejdziesz, pojawisz się w oktagonie już przy dopingu 60 tysięcy osób, no to nie będzie tego zaangażowania emocjonalnego.
A nie, no ale nie, tu wiesz, zaangażowanie, teraz mówimy o dwóch innych rzeczach, bo zaangażowanie do walki emocjonalnej, chęć walki jest, tak? Ale tu chodzi o całą tą otoczkę, całe, wiesz, to wszystko, wiesz, co się dzieje do tej pory.
A nie.
Jeszcze tak, wiesz, to jest też to nawiązanie do tego, co wcześniej powiedziałeś, nie? Że jestem taki ten, no bo tak, bo ja do tego tak podchodzę, no.
A powiedz mi jeszcze, bo już jeżeli chodzi o fight card wagi ciężkiej, rozmawialiśmy o tym ostatnio, natomiast jest jedna zmiana w tym fight cardzie, to znaczy Karol Bedorf przez to, że zerwał Achillesa, musiał niestety odpuścić walkę z Michałem Kitą, natomiast Michał Andryszak wskoczył na jego miejsce. To też jakiś tam fenomen dla tego Ankosiaków, bo trzech zawodników na takiej dużej gali to chyba nie ma. Chyba że Juras by prezentował S4, to wtedy by było dwóch z S4. Ale jak obstawiłbyś to, powiedz mi? Jakie masz, uważasz, że nie wiem, Michał Andryszak jest cięższym zawodnikiem, trudniejszym od Karola? Jak to uważasz?
Wiesz co, ja nie porównuję nigdy zawodników, bo każdy zawodnik jest inny.
Wiem.
Spójrz, na przykład bardzo prosty schemat. Karol Bedorf walczył z Oli Thompsonem. Wygrał. Oli Thompson walczył z Ferdkiem. Wygrał z Ferdkiem. A Ferdek wygrał z Karolem. Czyli nie ma zależności. Nie ma zależności. Dlatego na przykład Michał Kita jest zawodnikiem, no to jest, Michał jest chyba młodszy ode mnie o 2 lata. Michał Kita. Michał Andryszak jest młodszy ode mnie chyba coś około 10 lat. Czyli wiesz, też jest różnica pokoleń. Michał Kita inny ma styl walki, inne ma podejście do walki niż Michał Andryszak, prawda? Michał Andryszak jest też inaczej jeszcze naładowany tą swoją eksplozywnością, widać po jego walkach, które szybko kończy nokautami, prawda? Michał Kita...
To w dobrej organizacji ten
Tak, w tym ACB, tak. Michał Kita jest to jeden z zawodników, który w Polsce rozpoczynał MMA, prawda? Tak jak wiesz, były te pierwsze walki, Michał walczył w Bellatorze, także doświadczenie ma olbrzymie. Nie wiem,
Tam Holandia przecież, nie? Też.
tak, nie wiem, jak to się potoczy, bo ciężko cokolwiek wiesz, cokolwiek jest wnioskować. No bo będzie naprawdę dwóch dobrych zawodników walczyło, posiadających całkowicie dwa odmienne style. Także już ciężko cokolwiek powiedzieć.
Czyli dyplomatycznie powiedzmy, że będzie dobre widowisko.
To znaczy, no dyplomatycznie, no normalne, że bardziej jestem za sercem za Michałem Andryszakiem, bo jest moim bardzo bliskim kolegą, trenowaliśmy razem. Ja pamiętam Michała na pierwszym obozie w Olsztynie, gdy go poznałem, KSW. Później miałem przyjemność trenowania z Michałem, bo przetrenowałem, że jestem za Michałem, prawda? Wiesz, no, walczy dwóch Polaków i wiesz, i nigdy inaczej, nigdy nie życzę nikomu przegrany, bo to jest tak jak powiedziałem, nie jestem żadnym polskim cebulakiem. Tak? No ale gdzieś jest walka z dwóch zawodników, zawsze z którymś jesteś bardziej emocjonalnie związany, z którymś mniej. No i ja tutaj właśnie no, chciałbym, żeby Michał Andryszak wygrał.
Tak patrzę sobie na czapkę teraz, dopiero zorientowałem się, że to są te cyfry, które są pod czapką.
Które wypaliłem sobie, tak. Tak, wypaliłem sobie, bo nie wiedziałem, jak zwrócić na siebie uwagę, a jestem już starym zawodnikiem, który powinien iść na emeryturę i żeby cały czas mieć fame, to sobie wypaliłem 269, bo tak jak słyszałem te, także no <laughs> muszę to potwierdzić.
Ja też słyszałem, że to jest liczba, do której dążysz, żeby mieć taką ilość zwierząt w Różalewie.
Tak. <laughs> No to nigdy tego nie osiągnę.
Marcin, bardzo dziękuję za rozmowę. Jak zawsze chciałbym, żebyś na koniec powiedział coś od siebie, bo ładnie to zawsze puentujesz.
No co, od siebie to wiesz, no to zawsze, tak jak już powiedziałem w wywiadzie, walka się za chwilę skończy, część z nas wygra, część z nas przegra, bo tak to jest poukładane. Priorytety, tak jak zawsze powiedziałem, że jest to nudne, ale będę to powtarzał, zostają zawsze te same, akurat w moim przypadku. Starajcie się pomagać, nie zostawiajcie obojętni wobec cierpienia zwierząt i ludzi, którzy na pomoc liczą i oczekują i na nią zasługują, ponieważ nie można być samolubnym skurwysynem i patrzeć tylko na czubek swojego nosa. Pozdrawiam wszystkich moich sponsorów, moich przyjaciół. Pozdrawiam serdecznie mojego przyjaciela z Łodzi, któremu obiecałem, że go pozdrowię, także go bardzo serdecznie pozdrawiam. No i co? Bądźcie sobą, nie wstydźcie się, pomagajcie pomagać i widzimy się na stadionie.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Miłego.